Wiemy, co Kaczorowska robiła zaraz po rozprawie rozwodowej z Pelą. Rogacewicz zabrał ją tam swoim czarnym rumakiem. Rozwód rozwodem, ale życie toczy się dalej i Agnieszka Kaczorowska udowodniła to dosłownie chwilę po opuszczeniu warszawskiego sądu. Tancerka nie zaszyła się w domu ani nie tonęła w smutku. Wręcz przeciwnie, gdy tylko formalności zostały załatwione, zadzwoniła do ukochanego Marcina Rogacewicza, który błyskawicznie ruszył po nią swoim czarnym autem. Kilka minut później para siedziała już w jednej z modnych warszawskich knajpek, gdzie zamiast łez były czułe spojrzenia i kawa z pianką. Kaczorowska prosto z sali sądowej ruszyła na romantyczną schadzkę z Rogacewiczem. Nie każdy po rozwodzie ma ochotę od razu iść w tango. Ale Agnieszka Kaczorowska najwyraźniej uznała, że żadne łzy nie pomogą tak skutecznie, jak kawa z pianką i nowym ukochanym. Ledwo opuściła warszawski sąd, a już w ruch poszedł telefon. Chwilę później przed budynkiem pojawił się ukochany tancerki, niczym książę na czarnym rumaku, tyle że konie miał mechaniczne. Jak ustalił Super Express, tancerka nie czekała długo. Po szybkim telefonie do przyjaciela Marcin Rogacewicz pojawił się przed budynkiem sądu błyskawicznie i zabrał ukochaną w kierunku jednej z przytulnych warszawskich knajpek. Tam, z dala od obiektywów, no może nie do końca, i sądowych paragrafów, Agnieszka mogła wreszcie złapać oddech. Paparazzi uchwycili ich w momencie, gdy siedzą przy stoliku, on skupiony, ona spokojna. Widać, że rozmowa była lekka, a emocje z sali sądowej zostały za drzwiami. Jeśli to miał być rozwodowy obiad, to wyszedł raczej na randkę po przełomie. Czarny rumak Rogacewicza i biała karta Kaczorowskiej. Po spotkaniu para wyszła razem, trzymając się blisko siebie. Rogacewicz, jak na dżentelmena przystało, otworzył przed Agnieszką drzwi auta i ruszyli w nieznanym kierunku. Czarny rumak zniknął za rogiem, a razem z nim widmo byłego małżeństwa. Trudno oprzeć się wrażeniu, że ten dzień miał dla Agnieszki wymiar symboliczny, zakończenie jednej historii i otwarcie drugiej, znacznie przyjemniejszej.
Bo kto powiedział, że po rozwodzie trzeba płakać w poduszkę, skoro można śmiać się w kawiarni z aktorem, który przyjeżdża po ciebie jak rycerz z filmów romantycznych? Rozwód Kaczorowskiej i Macieja Peli przebiegł bez skandalu, bez krzyków, bez dramatów. Ale to, co stało się chwilę później, pokazało, że aktorka naprawdę potrafi stawiać kropki w swoim życiu. W końcu nie ma nic bardziej symbolicznego niż zakończyć małżeństwo i od razu wypić latę z mężczyzną, który sprawia, że znowu chce się żyć, o czym para przekonała nas chociażby na parkiecie Tańca z Gwiazdami.